Witam. Jakiś czas temu, a przynajmniej dłuższy czas temu, jakiś czas temu ktoś mnie prosił, abym nagrał film o radzieckich, rosyjskich działach PLOT. Proszę bardzo, oto on. I pewnie będzie podzielony na trzy części, czyli milk trucki, groźniejsze działa i radarowe. Także dzisiaj będziemy grali deszką, bo maksimami nie ma sensu, bo nie mają żadnego zastosowania przeciwczołgowego. BTR-em, ZiS-em 12 i ewentualnie ZiS-em 43. Ewentualnie, nie wiem ile wyjdzie materiału. Także postaram się po jednej bitwie i zdobyć chociaż jednego killa w samolocie i jednym czołgu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Play. Mamy 2-0 i gramy przeciwko Niemcom, co oznacza, że będziemy musieli grać naprawdę agresywnie, jeżeli chodzi o ten karabin, bo musimy podjechać praktycznie pod niego, aby coś mu zrobić, nie?
Sojusznicy przejęli strefę.
Nie wiem, gdzieś się tu skitram.
Uwaga! Na wskazany kwadrat!
Co to jest? Pancer. On się patrzy w inną stronę, także może mi się go uda tam podjechać.
Sprawdzić mapę!
No dobrze. Proszę bardzo. Nie pogramy sobie deszką, to zagramy BT5.
Zaczynam naprawy.
Fajny ding.
Wrogowie przejęli strefę.
Uwaga na wskazany kwadrat.
Przejęliśmy inicjatywę.
Nie ma tu nikogo? Nie jest pancer. Tam jest Honi. Strzelam we flaka, nie w pancera. No w końcu, Jezu Chryste.
Sprawdzić mapę. Potrzebuję osłony. Potrzebuję wsparcia.
Pff, fajny rykoszet. Czy to M3? Operator KM. No jasne. No. Jadę do przodu, zabijam wszystkich na śmierć. Tam jest Stuart.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
Jestem tutaj. Ładowniczy.
Uwaga na wskazaną strefę!
Pancerz nie przybił. Skrzynia biegów. Gdzieś to było AMD, ale nie wiem gdzie jest. O! To się zdradziło. Tam gdzieś. Tu. Gdzieś w tych okolicach. Też po mnie jedzie. To to M3, M3 chyba. Gdzieś tu jest. Nie, zabił mnie, brawo. Zagramy czymś nowocześniejszym, w zasadzie lepszym, jeżeli chodzi o pancerz. No dobra, może nie pancerz, ale obrażenia. Bo mamy dwie czternastki. Ja wziąłem właśnie T50 w razie W. To jest najszybszy pojazd w całym ruskim drzewku. 83 km na godzinę, dwie czternastki. Nie jest wymaksowany do końca, mam tylko załadowane te najlepsze pociski przeciwpancerne. I to jest no, nowoczesna maszyna, nie wiem chyba z którego roku, 60., 50. lata. I mapa miejska, czyli najlepsza dla nas. I Boże, myślałem, że to jest czołg, dobra, nieważne. Jeżeli T50 będzie mnie osłaniało, to będzie ok. Najbardziej się obawiam sztugów. No. Nie wiem, co to T50 zrobiło. Panzer 3J.
No. No. Dobra, samolot. Przymierzmy. A, on nisko leci. Pali się nadal. Przestał się palić. Jeszcze takie trochę tchórzliwe granie, ale no nie mam za bardzo co z nim zrobić. No, nie wyjątkujesz się? Dobra. No to jedziemy. Pancer J. Chyba rozbrojony. Dziękuję.
Sprawdzić mapę.
O kurde, sztuk. Czy sztuk, nie wiem. Dostał po załodze mocno. Ja muszę się stąd zwijać, bo jestem na ich spawnie. Dobra, nie żyje.
Jest. W końcu dobił mnie jakiś. No dobrze. Port przeładunkowy na 3-0. Tak, na 3-0. Z ZiS-em 12. Tak. ZiS 12. Dwie 25. Bardzo zabójcze. Nawet Panterę od boku przebije, bo 55 mm peny wystarczy. Na samoloty też, tylko trzeba przeładować na odłamkowe, dlatego wziąłem odpowiednią ilość. Tylko to też milk truck, także KM wszelkiego rodzaju są dla niego niczym wyrok śmierci. No i nie możesz strzelać przed siebie, także musisz dobrze się ustawić. Ja tam środkiem widzę. O, Puma. Nie ma Pumy. Nie, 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 nie. Ja się stąd usuwam. Nie, dziękuję, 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 dziękuję. Się schowam tylko. No. Mhm. Flak Panzer załatwił Artom. Sarka. Czemu wszyscy wiedzą, gdzie ja jestem? Od razu się patrzą tam, gdzie jestem. Nie, może mnie słyszą. Uff, dobra, nie zabiło mnie to. Dobra, M10 rozwaliła pancera. A tam jest AEC. No tej peloty się nie da załatwić z KM-u, AECK, bo tak samo jak Crusadera. Crusader AA i AEC to są dwie najtwardsze peloty. I ich nawet dwunastką nie tkniesz.
Gdzieś tu jest Achilles. Nie wiem, co ten pancer odwala. Się zaczął w końcu na mnie patrzeć. Fajny cel, panowie. Dobry. Ale jest. No. Zabili mnie. No i chyba ostatni pojazd na dzisiaj, czyli ZiS-43. 37 mm półgąsienicowe coś. Dobra, to 37. Nawet groźna. Waliło nas na 7, 7, 3. Nie, 7, 7, Boże, nie 7. 3, 7, 3, 7. Wywaliło nas na 3, 7. Nie należy to do najszybszych maszyn, ale ma za to bardzo dobrą penetrację jak na pelotę. 71 mm. Tygrysy nawet nie przebijesz. Tu. Pancer G. Unieruchomiony. Się zadymił.
Atakować punkt B.
Uuu. Jakby to hajkiem we mnie walnęło, to już bym był martwy. Jakby się usuwam temu sztukowi z pola widzenia. Chociaż jeden samolot, please, jeden samolot. Tak, coś jest w powietrzu, bo mi pokazuje na ekranie. To nie nasz. O kurna. No oczywiście we mnie, nie? Bomba. Apparently miałem zapasowe użycie. Na pociski przeciwlotnicze. No i to, co większość graczy robi po tym, jak zginie samolot, czyli wchodzi w pelotę albo w inny samolot i strzela. No i poszedł sobie. W śpikulot, chociaż wciąż nawet nie wiem, co to znaczy. Ale to był ładny szyb, bardzo ładny.
Kurde, przemknął mnie za szybko. O, tu był. <laughs> Tu był Marder. Co ja naprawiam tak właściwie? Przekładnie. I samolot. Będzie na Hurricane leciał. Amerykański. Kurde, ale... Kurde, za blisko. O, to J2 to szwedzki. Patrzcie to. Samo się celuje, nie? Ten do góry, a B tam na celowanie poziome to samo się robi, nie? Duch Iwana tam siedzi. A więc zagraliśmy wszystkimi milk truckami, praktycznie wszystkimi, nie licząc tego z jednym ZiS-em 12 i tego z czterema maksymami. Także jakby to podsumować. Otóż Deszka, no nie udało mi się pokazać, jak wygląda gra nią, ale trzeba bardzo nim ostrożnie grać, jeżeli chodzi o niszczenie maszyn. Jeżeli chodzi o strzelanie do samolotów, to już lepiej wypada, tylko trzeba dobrze trafiać, bo to jest dwunastka, a nie cztery maksymy, które po prostu siekają wszystko, co w powietrzu. Tutaj trzeba bardziej uważać, jeżeli strzelać, ale obrażenia są za to większe. BTR-152A jest to, jak mówiłem, najszybsza maszyna w rosyjskim drzewku, tylko trzeba ją ulepszyć, ale jak widzieliście, potrafiła przebijać niektóre maszyny od przodu. Także bardzo fajny zestaw przeciwlotniczy. Jeżeli chodzi o strzelanie do samolotów, to też bardzo dobre. Może tego nie pokazałem, ale rzeczywiście dobrze się tym strzela. ZiS-12, no dobry jest to pojazd na czołgi, na samoloty, tylko trzeba przede wszystkim no uważać, nie? Bo to nie jest opancerzona, obudowana pelota. Trzeba tutaj naprawdę uważać, gdzie się jedzie i do czego się strzela i uważać przede wszystkim na ostrzał artyleryjski, bo naprawdę Łatwo można od niego paść. No i ZiS-43. Jeżeli chodzi o strzelanie do samolotów, to groźna do czołgów też, tylko musi się na pewno ustawić do ciebie bokiem, nie? Chociaż pancery też przebijesz od przodu, tylko trzeba na pewno dobrze trafiać, nie? No samoloty też, jak widzieliście, BF padł na jeden strzał, także trzeba tylko po prostu trafiać. A w kolejnym odcinku na pewno zobaczycie ZSU-37 i ZSU-57-2. Także wyczekujcie, a ja idę się zająć albo montowaniem, albo robieniem czegoś innego. Tak czy inaczej, ja Wam dziękuję za oglądanie i cześć.